Hej, witajcie w kolejnym, kolejnym dniu. Dzisiaj mamy poniedziałek. Występ. Ja się za niedługo zbieram, żeby już jechać do teatru, bo jeszcze dużo mnie czeka. Muszę się rozciągnąć i w ogóle rozgrzać przed tańczeniem. Muszę się jeszcze teraz szybko dopakować. Mam warkoczyki, bo będę miała falowane włosy, także tak pojadę akurat. Ale są słodkie, chyba. Makijaż jest. Pogoda na polu jest naprawdę beznadziejna, no ale nic. Trzeba jechać, także do zobaczenia w teatrze. No ja już dojechałam. Jestem przy teatrze. Tak, w końcu mam naładowanego.
Bardzo dobra czapka.
Dzień dobry. O, nawet choinkę mamy, no ładnie. Hejo, jesteśmy. Dobry? Dobry wszystkim?
Wystarczy takie pozwolenie. Tak, teraz ja siebie nagram.
Mnie nie warto.
Co to źle? O, teraz, teraz. Tak i teraz.
No to oprowadzę was po teatrze. Proszę zostawić otwarte drzwi, przejście dla aktorów, także nie jesteśmy tu poważni.
Mamy takie vipy.
Okej. Idziemy dalej.
Idziemy. Tutaj mamy... Poczekaj, bo muszę piękną scenę pokazać. Tam biegają dzieci. Dobra, idziemy.
Przygotowania do wejścia.
Jeszcze do mnie.
Zobaczmy, co tam będzie.
Albo tego przybij najpierw.
No i tu trwają przygotowania. Fajne przejście.
Tutaj jest... Idziemy sobie tutaj. I w tym momencie jesteśmy na samej górze. Zobacz, pokaż, jak na dole jest. Jest dość wysoko. Niby jest mało miejsc, ale jednak jest ich dość dużo. Chodźmy na samą górę.
Bardzo dużo. Jesteśmy w lożach. Ania. No i wychodzi.
Tutaj mnie zazwyczaj mi się ewentualnie na spektaklach, jeżeli się ktoś...
No my tu zazwyczaj gramy. No.
Zazwyczaj. Mamy, pokaż, jakie fajne mamy koło obrotowe.
Tak, właśnie tutaj zobaczyć, że to jest koło obrotowe.
O.
Tu się będzie działo.
To się będzie fajnie obracało.
Tak. Będzie to uwiecznione, także się nie martwcie. Wejście do ze spadów.
Teraz ja będę śpiewać.
Zapraszam, Ania.
Mamy płetwy, także idziemy pływać. I tu jest nawet konik, wszystko, tu są garderoby dorosłe. Pokażemy naszą atrakcję.
No przynajmniej, przynajmniej nie
Nie, ale bardzo dobrze. Troszeczkę rozmazany.
Niech pan się zaprezentuje, niech pan się zaprezentuje.
Jestem źle, źle, źle.
Bardzo ładnie jest.
A nie mogłybyście mnie sfotografować e, przykład?
W świetle ładnym.
Nie, ale jak będę gotowy?
Oczywiście nagramy i się pan pojawi we vlogu. To jest nasz ogoniasty, główna rola.
Nie główna.
A to się nagrywa?
Mhm. <laughs>
Ojej.
Dobrze, dziękuję. Pięknie. Znaczy ja nagrywam na razie.
Aha, nagrywa.
<laughs> Jej, jesteśmy po pierwszym występie. Potrzymasz? Aktualnie się obżeramy.
Wszyscy idą po jedzenie! Nie lubię czekolady. Ale to jest logiczne, jeśli masz jedzenie, momentalnie wszyscy cię lubią.
O, tak, tu pójdę, bo jest światło.
Ale to ja pani wrzuciła do
Także jest po pierwszym występie, było okej.
Patrzcie, jak ona ślicznie wygląda. Którą matkę? Taka seks, seks bomba. Chodź, idziemy na dół.
Jest, trwają już przygotowania do kolejnego występu. Tam są. No, także ja uciekam na górę. I zaraz występujemy drugi raz w tym dniu i ostatni, także żegnamy się z Justysią. Baba!
I...
Pierwszy dzień występów za nami.
Pokaż Adama, Adam ładnie wyszedł na zdjęciu.
Ładnie wyjdę na zdjęcie.
Pięknie wygląda.
Mm.
Ale ona nagrywa.
No.
No to, no to nagrywa, to będę pozował. Mm.
Piękny jesteś. I Wikusia się zmywa.
Emocje jeszcze trwają.
Tak, emocje trwają. Um, no nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Ale pierdolenie,
Popsuła się nam...
Cicho, nie mów takiego.
no właśnie.
Pierdzielenie!
Wszystko poszło tak, jak miało być.
Tak, oczywiście, super było!
Było idealnie.
Mia było improwizowane, ale wyszło, bo koło się zjebało, ale dobrze to na naszą korzyść było, tak?
Zarąbiście. My to uratowaliśmy, my to uratowaliśmy.
Tak, no tak, mechanizm sceny się nam popsuł.
Uratowaliśmy to.
Nie wiadomo, co będzie jutro, czy na galę główną o osiemnastej trzydzieści.
Wieczorną.
No ale główna to jest, no!
Wieczorna.
Wieczorna, główna, tak. Czy w ogóle to pójdzie?
Wiem.
Zobaczymy. No, fajnie by było, jakby poszło, naprawdę.
Cokolwiek.
Cokolwiek pójdzie, tak. No. Także...
Wrzucisz tą taką ładną cenzurę.
Tak, będę... Pip!
To, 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 to ty przeklinaj, a ja będę pipem.
Kur.
Um, no i... Pip! Odezwę się później i w ogóle będą mi tu pipać, jasne!
Ja to robię lepiej, okej?
What the fuck? Co to za teleporty?
To ja.
Także ja kończę, odezwę się później. Zrób zakończenie łapą.
Wariatki. Zobaczcie, jak dzisiaj Justynka pięknie wygląda.
To jest niemożliwe, że ona ma obcasy, także...
Jakiego debila z siebie robi.
Pomalowana. No.
Jakiego debila z siebie robi na środku miasta.
Jesteś dalej, tak właściwie. Ja co mam, co, co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? Wśród ludzi tak wyglądać jak panda.
I co ja robię tu?
Jesteśmy na ryneczku, tu już świątecznie. Tak, Justyna goni gołębie.
Idiotka.
Justyna, idź do gołębi. Idę. Idź, oni nawet cię lubią. No, to już jest właśnie zakończenie dnia. Mm, jestem naprawdę bardzo zmęczona i w końcu mogłam zmyć cały makijaż, włosy sobie związać i być już po prostu na luzie. No teraz siedzę w domu, poszłyśmy jeszcze na pizzę, powygłupiałyśmy się z Anią i Justyną. Jutro o siódmej rano, czyli jeszcze pół godziny wcześniej musimy być, bo musimy przećwiczyć właśnie w razie czego, gdyby scena nie była naprawiona. Więc musimy poćwiczyć i przygotować się. No i o dziewiątej znowu występ i o osiemnastej trzydzieści. Także już tu nie musimy pod rząd, także będzie troszeczkę luźniej. Dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia jutro. Um, w kolejnym i już ostatnim, ostatnim niestety dniu występów, także no cóż, do zobaczenia. Do jutra. No, kolejny dzień, Justy się już ubrała.
No idziemy gonić gołębie. A tu jest Justyna, e, bardzo, e, bardzo piękna kobieta.
Teraz się nagrywa. Je banana.
Chuj, ugryzłam skórkę. Chcecie?
Nie, dziękuję.
Chcesz? No dobra, idziemy.
Który masz autobus?
Tak, wspomnę ten banana.
Jedziemy do domu i o osiemnastej trzydzieści znowu mamy kolejny występ, także o siedemnastej musimy już być w teatrze. Prawdopodobnie może zadziałać już scena, fajnie by było. I to już będzie występ dla miasta. Więc no, to by było na tyle. Ja już jestem naprawdę zmęczona. zmęczona. Justyna zjadła banana, prawda?
Jeszcze jem.
O, super! Kurtyna zasłonięta. Creepy lalki. I idziemy do domu.
Pa!
Pa, pa!
Pa, hej, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry. Tak, rowerzysta. Do widzenia. Cześć. Pa, pa.
Wake me up in July.
Jak tu zimno. I wiadomo, że Justyna idzie.
Ja muszę iść do... A, ja muszę iść do kasy, przepraszam. Po co?
Ona jest taka sexy. Aż, aż nie wyostrzyło. <laughs> Tak, ekipa czeka na podwózkę. Przyszłam do domu i od progu zawitał mnie taki kolega. Garfieldek.
Ojej.
Także już jestem w domku i...
Szpiltek?
Tak, tak, taki misiek. Podoba Ci się kamera, co? No, tak, podoba. Na siedemnastą muszę być w teatrze. Tak, Garfieldku? No tak. Za niedługo znowu muszę jechać do teatru. Ale to nie jest dla mnie przymus, bo to jest super świetna zabawa. Naprawdę super się bawiłam. Cały, cały weekend e, prób. Um, wczoraj i dzisiaj występy. Naprawdę super to wyszło. Polecam granie w teatrze. Jeśli kogoś to interesuje, to naprawdę bardzo polecam spróbować swoich sił, spełniajcie swoje marzenia, bo to jest najważniejsze, żeby coś robić w swoim życiu, żebyśmy znaleźli coś, co lubimy, co nas cieszy, żeby po prostu spełniać swoje marzenia, dążyć do naszych celi. O siedemnastej powinnam być w teatrze, ale tak właściwie nie mam co robić w domu, więc zjem chyba tylko obiad i za niedługo pojadę do teatru. To chyba byłoby na tyle, także do zobaczenia już w teatrze.
A Wiktoria pije moją kawę. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Muszę poprawić makijaż, bo mi się troszkę zmienił.
A to ja.
To jeszcze...
To my idziemy i odezwiemy się e, do Was dopiero już jak wyjdziemy z teatru. Pa, pa! Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Nasze prezenty ukryte są w sercach.
Ukryte są serca.
Jesteśmy e, już przed, e, no, przed ostatnim występem na temat Szach Mat. To by było na tyle. Do zobaczenia.
Nazywam się Kometa. I, i chciałabym się zabić, bo... Ale kogo to w ogóle jeszcze obchodzi? Ogoniasty siedzi w fotelu. Czy ty go widzisz? Nie, to niemożliwe. Kto tu rządzi? Ja czy on? Tak, Ogoniasty dyplomatycznie milczy.
Żeby być wolnym, musisz mieć zasady.
Młodość ma swoje prawa. Młodość ma swoje prawa. Młodość Swoje prawa!
Bezstresowe wychowanie.
Bezstresowe wychowanie!
Alicja, zwana kometą, jest beznadziejną nastolatką.
To mi odbija. Jesteś kompletnie obłąkany.
Nie pamiętam, mamo, aby był taki dzień, gdy podeszłaś do mnie, przytuliłaś mnie.
Ja jestem jak ta mysz. Jak ta mysz. Jak mnie nie poratujesz.
Skończ z tym wreszcie! Włazisz w gówno! Ostrzegam cię!
Nie trój, tylko poratuj. Ja nie mam nikogo innego.
Zawsze mówią, nie jest tak źle. Jutro będzie lepiej niż dziś. Gdybym tą szansę miał i gdybym zacząć mógł od nowa, to mógłbym wolnym być. Bóg wszystkim życie dał, by czerpać siłę z Jego słowa i by w spokoju żyć.
Słuchaj, kometa, stąpasz gównianą ścieżką. Kiedy można przestać, nie chce się, a gdy się chce, nie można.
O, życiowa zagadka. Słuchaj, ja nie szukam w tobie terapeuty, tylko przyjaciela. Myślisz, że jestem idiotką?
Znowu trafisz na odwyk, jak zeszłego lata.
Tym razem będzie inaczej.
Piątek nadchodzi, życie się zaczyna.
Jesteśmy młodzi, młoda jest godzina.
Sobie siłę, której nie powstrzyma fala niepewności w morzu kłamstw. Odnajdź sobie wiarę, która nie ustanie, kiedy znów nadejdzie gorszy czas. Trzymaj się mocno złap i nie wypuszczaj z dłoni. Przestań biec, bo będzie marzeń nie dogonisz. Wszystko co najlepsze czeka już na ciebie. Musisz tylko rozejrzeć się wokół siebie. Znajdź sobie siłę, której nie powstrzyma fala niepewności w morzu kłamstw. Odnajdź sobie wiarę, która nie ustanie, kiedy znów nadejdzie gorszy czas. Odnajdź Siłę, siłę, której nie powstrzyma nic. Każdy dzień to wyzwanie, które musisz podjąć sam.